Cześć mój drogi, moja droga, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu o nazwie Kosmiczny Omnipotencjał. Bardzo się cieszę, słuchaj, że jesteś tutaj ze mną dzisiaj na pokładzie, ponieważ dzisiaj opowiem Ci, w jaki sposób się zaprogramować, tak, zaprogramować, żeby mieć każdy dzień zajebisty i żeby codziennie odnosić pasma nieustających sukcesów. Więc zapraszam. I teraz na sam początek mam do Ciebie pytanie. Pomyśl, słuchaj, jak to się dzieje, że jedni ludzie po prostu wstają rano z chęcią, z motywacją, robią co mają robić, mają efekty, mają niesamowite życie, a inne osoby mają mega trudność, żeby w ogóle wstać rano, podnieść się z tego łóżka, żeby zabrać się za robotę i żeby nie odkładać rzeczy na potem. I znowu, dlaczego? Czasem widzimy świat przez różowe okulary i wszystko jest cudownie, wspaniale, a inne dni są beznadziejne, tragiczne i chcemy, żeby nasze życie już się skończyło. Oraz dlaczego czasem dzieje się tak, że czasem pewne rzeczy nam po prostu wychodzą w taki magiczny, samoczynny sposób, a innego dnia próbujemy, próbujemy i są same problemy, kłopoty, trudności. I teraz pytanie, pytanie, słuchaj, następujące, czy można się zaprogramować w taki sposób, żeby każdy dzień był tym zajebistym dniem, gdzie się czujesz rewelacyjnie, uzyskujesz rewelacyjne efekty i po prostu masz cudowne życie. I na to pytanie odpowiem Ci za chwilkę w dzisiejszym odcinku. Jednak zanim Ci opowiem, jak to zrobić, to na sam początek zróbmy taki, słuchaj, mały mentalny test. Zamknij sobie oczy i weź głęboki wdech nosem. I długi wydech ustami. Hmm. I kolejny głęboki wdech nosem. I długi wydech ustami. Bardzo dobrze. I teraz wyobraź sobie i przypomnij sobie jednocześnie taką sytuację, że budzisz się rano i po prostu jesteś wyspany, wyspana, jesteś zregenerowana, czujesz się po prostu wspaniale, doskonale, jesteś uśmiechnięta, zadowolona i masz ochotę pójść na spacer, na siłownię, popisać, poczytać. Przypomnij sobie taką sytuację. I teraz sprawdź, jak czuje się twoje ciało, kiedy masz ten stan. Dalej, zrób kolejny, słuchaj, obraz i teraz wyobraź sobie, że masz taki dzień w pracy, że wszystko idzie ci rewelacyjnie, po prostu robota się robi sama, szef, szefowa cię chwali, wszyscy cię chwalą, mówią, dobra robota. Przypomnij sobie dokładnie i sprawdź, jakie to jest uczucie. I dalej, pomyśl sobie, że masz takie stany, takie sytuacje, że na przykład jesteś na wakacjach i myślisz o tym, jeju, ale masz cudowną sytuację, po prostu leżysz, odpoczywasz, relaksujesz się, regenerujesz. I myślisz i wyobrażasz sobie swoją wizję, czyli tego, jak chcesz, żeby twoje życie wyglądało. Po prostu myślisz o swoich planach, celach, marzeniach. I znowu zobacz sobie, jaki to jest stan i jakie to jest uczucie. I teraz pytanie, pytanie następujące. Czy istnieje możliwość, żeby te wszystkie stany wywołać od tak, od tak na zawołanie?
No, mi się wydaje, że tak. Przed chwilą pokazałem Twojemu umysłowi, w jaki sposób to zrobić, a w dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jakie strategie mentalne stoją za tym, żeby każdego dnia czuć się zajebiście, osiągać niesamowite sukcesy i po prostu mieć mega dobry dzień. Więc zapraszam jeszcze raz do odcinka. I teraz w tym miejscu ktoś może powiedzieć: Karol, ale to niemożliwe, bo po prostu czasem jest tak, że się człowiek czuje źle i nie może z tym zrobić nic. Ja też tak myślałem, ale po głębszej analizie, obserwacji i takim otrząśnięciu się i przypomnieniu sobie pewnych rzeczy, przypomniał mi się taki cytat Richarda Bandlera, czyli współtwórcy N L P, programowania neurolingwistycznego, czyli takiej dziedziny, która bada to, w jaki sposób geniusze i ludzie skuteczni, doskonali w swoich dziedzinach myśleli. I Richard Bandler, doktor, doktor Richard Bandler powiedział, że nie możesz zmienić świata, ale możesz zmienić sposób myślenia o nim. I teraz co to oznacza? No zobacz, jeżeli masz ten gorszy dzień i nagle się okazuje, że dostajesz jakąś dobrą wiadomość, czyli coś niespodziewanie się dzieje i ty mówisz, wow, po prostu nagle wzrasta ci energia, humor, nastrój, skupienie, koncentracja, mówisz, wow, ale po prostu propozycja, ale telefon, no to przecież to się stało od tak, na zawołanie. Nie nastąpiła tutaj żadna nie wiadomo jak długa procedura. Więc zobacz, twoje ciało coś takiego potrafi. I ja bym chciał ci pokazać, jak właśnie przy pomocy biohackingu, czyli ogromnej dyscypliny, którą ja się zajmuję, którą ja w Polsce tworzę i z której ciebie edukuję, możemy zaprogramować ciało na to, żeby czuć się właśnie zajebiście. I teraz o co tutaj chodzi, jak to finalnie zrobić? Po pierwsze, słuchaj, żeby czuć się każdego dnia zajebiście i osiągać zajebiste sukcesy, to ty musisz zmienić w ogóle przekonanie, że po pierwsze, coś takiego jest w ogóle możliwe, dwa, ty zasługujesz na coś takiego, no i trzy, musisz umieć robić ten zajebisty dzień i zajebiste sukcesy. Potrzeba ci umiejętności, czyli tych trzech rzeczy. Ja ci wytłumaczę od strony struktury rzeczywistości, w jaki sposób właśnie zmienić te przekonania. Uwaga, pierwsze założenie operacyjne to percepcja rzeczywistości wynika z twojego stanu, z twojego stanu fizycznego, mentalnego i emocjonalnego. Dalej, dwa, twój stan właśnie fizyczny, mentalny i emocjonalny wynika a. z wewnętrznych reprezentacji, czyli obrazy i dźwięki, mentalny aspekt, oraz fizjologii, czyli twojego ciała oraz twojej biochemii, czyli również twojego ciała. I teraz, jeżeli ja wiem, że mój stan fizyczny, mentalny i emocjonalny, czyli to, jak ja się czuję ogólnie na co dzień, wynika z obrazów, jakie robię, głosów, którymi gadam w swojej głowie, z tego, w jaki sposób korzystam ze swojego ciała oraz jaką mam biochemię ciała. Jeżeli ty chcesz szybciej zmieniać ten stan, a zaraz ci opowiem w ogóle, po co zmieniać ten stan, to musisz zacząć kontrolować Biochemię swojego ciała. I teraz biochemia twojego ciała to są wszystkie hormony, neuroprzekaźniki, neuropeptydy i różnego rodzaju substancje, które wpływają na to, jak ty odbierasz tą rzeczywistość. I tutaj mamy właśnie cały biohacking, żeby zoptymalizować całą tą biochemię, żebyś ty po prostu budził się rano i żebyś miał biochemiczny stan czucia się zajebiście. Bo jeżeli nie masz takiego stanu w biochemii, czyli na przykład wyobraź sobie znowu taką sytuację, że byłeś na imprezie, wypiłeś za dużo i po prostu, wiesz, wymiotowałeś, jeszcze już w ogóle straszny kac, po prostu tragedia. Myślę, że każdy z was zaliczył taką imprezę w życiu, gdzie już mówi koniec picia alkoholu. I wyobraź sobie, jak wtedy się czujesz, jak się budzisz drugiego dnia nad ranem, wiesz, ciężka głowa, boli cię, mgła mózgowa, ciało całe obolałe, po prostu wycieńczony, jesteś osłabiony, bolą te mięśnie, jakieś stany zapalne, w ogóle nie wiesz, o co chodzi. I masz dysfunkcjonalny stan. I teraz zobacz, tu jest taki cytat, mój cytat ze świata biohackingu, w zasadzie to jest taka reguła informatyczna, która polega na tym, że śmieci na wejściu, śmieci na wyjściu. I teraz co to oznacza? Ten cytat oznacza to, że jeżeli do poprawnie działającego programu wpiszesz niewłaściwy kod, to program albo go nie przetworzy, bo nie będzie w ogóle w stanie, albo zwróci ci bezwartościowe dane lub system w ogóle może się zawiesić. I teraz co to oznacza? To oznacza, że wszystko, co wkładasz do swojego organizmu, to jaki masz styl życia oraz w jakim środowisku funkcjonujesz, wpływa na twój stan biochemiczny. I teraz zobacz, jak przenosimy to na takie prostsze pole. Czyli po prostu, jeżeli ty jesteś wyspany, zregenerowany, masz fajny nastrój albo jesteś zakochany, to rzeczywistość wygląda pięknie, to są same możliwości, pomysły i rozwiązania. Ale jak jesteś właśnie śpiący, yy, przemęczony, po prostu zły, wkurzony, to wszędzie widzisz problemy, kłopoty i trudności. I teraz zobacz, mamy właśnie dwa rodzaje stanów. Albo stany takie funkcjonalne, stany zasobne, czyli radość, szczęście, ekscytacja. To aż ciężko mi, słuchaj, dobrać słowa w tak przyjemne stany zacząłem tutaj, wiesz, wchodzić. Taka euforia połączona z ciekawością, z fascynacją, po prostu zajebisty stan. To są stany funkcjonalne oraz stany dysfunkcjonalne, czyli złość, wkurwienie, frustracja, zniecierpliwienie, po prostu smutek, tego rodzaju emocje. Każda emocja, ta nazwijmy to negatywna i ta pozytywna, to też nie tak do końca jest, ale musimy, że to są dodatnie, te są ujemne, te ci obniżają energetykę ciała, te ci podnoszą energetykę ciała. Jeżeli spojrzymy na wszystkich takich niesamowitych geniuszy, twórców, na dzieła, które stworzyli, to wszystkie te dzieła są wynikiem odbicia ich wewnętrznego stanu, tego stanu fizycznego, mentalnego i emocjonalnego. Kolebką innowacji na świecie, takich technologicznych, jest Dolina Krzemowa. I co ciekawe, nie wiem czy wiesz, ale właśnie biohacking powstał w tej Dolinie Krzemowej. I teraz jak to się dzieje, że kurczę, Biohacking, stan, Dolina Krzemowa. No to już Ci opowiadam taką króciutką historię, słuchaj, biohackingu. Więc jeżeli pomyślimy sobie o Dolinie Krzemowej, czyli miejscu, gdzie powstają innowacje, gdzie mamy bardzo dużo geniuszy, innowatorów, liderów rynku, takich myślicieli, filozofów, tam też na terenach Kalifornii rozwijała się terapia, bardzo dużo innych takich odłamów wysokoświadomościowych, no to właśnie też tam powstał biohacking. Tylko że biohacking to jest tak naprawdę dziecko ostatnich kilku lat i dlaczego on powstał? No bo jeżeli pomyślimy o tej Dolinie Krzemowej i osobach, które tam mieszkają, pracują i funkcjonują, są to tak zwani high performerzy, czyli osoby, od których bardzo dużo się wymaga, które muszą pracować na najwyższym skupieniu, na mega po prostu flow, na mega kreatywności, bo oni tworzą nieszablonowe rzeczy. Czyli takie osoby potrzebują mega takich zasobnych stanów, wysokiej energii, żeby mieć dostęp do tej tak zwanej kolektywnej nadświadomości, żeby stamtąd ściągać, słuchaj, te niesamowite idee i te informacje. Żeby to mogło się dziać, te osoby muszą być w dobrej kondycji fizycznej, mentalnej i emocjonalnej. Natomiast wielu tych przedsiębiorców, innowatorów, twórców, różnego rodzaju liderów poprzez bardzo intensywny tryb pracy, poprzez słabą regenerację, jakieś tam imprezy, zaczęło doświadczać różnego rodzaju problemów zdrowotnych, typu senność, zmęczenie, zjazdy energetyczne, problemy z pamięcią, z koncentracją, problemy ze snem, nadwaga, po prostu ich organizmy zaczęły się biochemicznie rozjeżdżać i nie pozwalały im na efektywną pracę i na dobre samopoczucie. Więc oni oczywiście próbowali również stosować tą medycynę akademicką, natomiast to nie przynosiło im żadnego rezultatu. Więc jak to czołowi innowatorzy, to oni stwierdzili, że połączą różne dyscypliny naukowe, różnego rodzaju narzędzia, obszary, na przykład dietetykę kliniczną z praktykami oddechowymi, z ekspozycją na zimno, z adaptogenami, z grzybami, z psychoneuroimmunologią, z, z epigenetyką, czyli różnego rodzaju takimi totalnie odjechanymi dziedzinami nauki, którymi ja się właśnie głównie zajmuję, które tłumaczą ten związek umysł-ciało, jak to wszystko jest połączone. I teraz oni zaczęli dostrzegać ogromną taką poprawę działania organizmu, wysoki poziom energii, superkoncentracja, skupienie, flow, kreatywność, rezyliencja i zaczął im również wzrastać poziom świadomości. I to jest bardzo ciekawe dla osób, które przychodzą tutaj do mnie po coś więcej niż tylko po dietę, ćwiczenia, suplementy. Oni zauważyli, ja również bardzo podobnie, że praktyka postów okresowych, zimnych prysznicy, właśnie ice bathów, czyli cold plunge, czyli tej ekspozycji na zimno, praktyk oddechowych, jogi, podnosi poziom świadomości użytkownika, który to robi. Więc biohacking nie tylko pomoże Ci schudnąć, wyglądać zajebiście i po prostu czuć się rewelacyjnie, jednocześnie sprawi, że będziesz bardziej dojrzałą emocjonalnie i bardziej świadomą osobą, Oczywiście, jeżeli będziesz się uczył, uczyła tutaj u mnie, bo ja jednak wykładam taki niestandardowy sposób biohackingu, bo tłumaczę Ci te wszystkie teorie, które stoją tak naprawdę no nie tylko za biohackingiem, ale też bardzo dużo ja tutaj dołączam tematów neurohackingowych, czyli Twojego mózgu, dlatego żebyś Ty jako biohaker, jako biohakerka mógł przejąć pełną kontrolę nad biologią swojego ciała oraz swoim umysłem. I wtedy będziesz mógł zrobić ze swoim życiem, co Ci się jawnie podoba, czyli będziesz mógł je świadomie zaprojektować i potem będziesz mógł tym wymarzonym stylem życia żyć. Tak jak ja, słuchaj, to zrobiłem i przechodziłem przez różnego rodzaju etapy biohackingowe, neurohackingowe po to, żeby stać się szefem własnego życia i tego Cię będę, słuchaj, uczył w tym odcinku i w kolejnych odcinkach. I teraz, jakie to wszystko ma znaczenie, co ja opowiadam? Tu mi się przypomniał taki fajny cytat Tony'ego Robbinsa, czyli najlepszego na świecie stratega życiowego i biznesowego, czyli takiego life coacha, który nie tylko jest niesamowity w pomaganiu ludziom dokonywać zmian, ale jest mega praktykiem i ma mega zajebiste efekty w życiu, w biznesie, w relacjach, w każdym obszarze. Więc pamiętaj, ucz się od osób, które mają efekty. I Tony Robbins powiedział coś takiego, że różnica między szczytową wydajnością a słabą wydajnością nie polega na inteligencji albo na jakichś zdolnościach. Najczęściej jest to stan, w jakim znajduje się twój umysł i twoje ciało. I ta koncepcja stanu, o której ja opowiadam, to ja już o niej pisałem w biohackingu numer dwa w odcinku Meta Biohack, że wszystko, co robisz na co dzień, ma wpłynąć na wejście w ten taki stan wysokiej wydajności, jeżeli chcesz performować, tak jak ja na przykład teraz performuję i jestem w stanie hipnotycznego transu ze zmienioną biochemią swojego ciała, gdzie po prostu mój umysł płynie i jest na fali i to na bieżąco tworzy, poprzez właśnie biohacking, odpowiednie rytuały i strategię myślenia. I teraz co to oznacza? To oznacza, że musisz wiedzieć, co wpływa na twój stan, żeby właśnie każdego dnia czuć się zajebiście i odnosić zajebiste sukcesy. I pierwszą rzeczą jest twój sposób myślenia, tym się w dzisiejszym odcinku w ogóle nie zajmujemy. Dalej, twój styl życia, czyli właśnie to, jak na co dzień funkcjonujesz, jakie masz nawyki, ile masz ruchu, ile czasu spędzasz na słońcu, jakie poranne robisz rutyny, jakie bierzesz suplementy, czy bierzesz zimne prysznice, czy leżysz na kolcach, czy medytujesz i tak dalej, i tak dalej. Trzy, twoje odżywianie, czyli właśnie model inteligentnego odżywiania, który ja Was uczę, pięć prostych zasad żywienia i macie mega zajebistą sylwetkę i mega performance mentalny. Trzy, sytuacja życiowa, czyli właśnie to, na jakim etapie życia jesteś, co się u Ciebie dzieje, bo do mnie dużo osób trafia i opowiada mi się, że się źle czuje, ma zjazd energetycznie zmęczony i tam się nie chce, po prostu nie ma do niczego siły. I ja się pytam, poza tym odżywianiem, poza tymi takimi pierdołami, słuchaj, a co się dzieje u ciebie teraz w życiu? A no wiesz, rozwodzę się. A no wiesz, teraz przerabiam jakąś tam traumę. A to mam problemy w firmie. No to słuchaj, to, to biohacking jest jednym elementem, natomiast twoja sytuacja życiowa ma mega wpływ na twój stan.
I teraz ludzie się mnie często pytają: Karol, bo ja tam coś teraz robię, jestem taka zajęta, czy ten biohacking to jest teraz dla mnie, czy odczekać? Ja mówię, właśnie teraz tego potrzebujesz, bo twój organizm potrzebuje szybszej i efektywniejszej regeneracji. Ja sam po sobie widzę, jak mi, słuchaj, mi zajęło prawie półtorej roku powrót do tego mojego trybu biohackingowego po właśnie traumie, po kontuzji szyi, gdzie po prostu uczyłem się nowo chodzić, podnosić ręce, nie mogłem zrobić pół pompki, nie mogłem się, nawet nie mogłem wisieć na drążku, a kiedyś podciągałem się, słuchaj, czterdzieści kilogramów do pasa, po osiem razy, pompki na poręczach, tam osiemdziesiąt kilogramów doczepione i ja ważący osiemdziesiąt kilogramów. I słuchaj, w zeszłym roku musiałem nauczyć się tego wszystkiego od nowa. I teraz odbudowałem sylwetkę, zyskałem ponad piętnaście kilogramów mięśni, nie wyglądałem nigdy w życiu lepiej, ćwicząc tak mało i w tak mądry, inteligentny sposób. I wydarzyło się to właśnie dzięki temu, że mam te wszystkie narzędzia biohackingowe i sobie optymalizuję styl życia, odżywianie, środowisko, czyli właśnie cała Twoja sytuacja życiowa i teraz cztery, relacje międzyludzkie, czyli osoby, które masz wokół siebie. I teraz mówi się, że Twoja podświadomość, czyli Twoje ciało i Twoje programy przekonania wynikają, słuchaj, z tego, jakie masz osoby wokół ciebie, ponieważ podświadomość uczy się poprzez obserwację, po prostu przez nieświadome modelowanie, czyli słuchasz pewnych osób, widzisz, co one robią i to się staje dla ciebie programem. Ja ci powiem, że ja teraz wróciłem właśnie od mojego mentora tutaj z takiej mojej wyprawy, no i jak sobie posiedziałem dosłownie z miliarderem, czyli z osobą, która no, robi niesamowite rzeczy biznesowo, życiowo, jest mega innowatorem, to po prostu dla mnie spędzanie czasu w tej energii, patrzenie, obserwowanie, co on robi, jak myśli, jak skupia swoją uwagę, czego nie robi, w jaki sposób się zachowuje, jest formą nauki. I teraz, jeżeli ty chcesz się stać jakąś osobą, to musisz się takimi osobami otoczyć, żeby mieć szybciej efekt. Czyli zobacz, jeżeli na przykład robisz coś w pojedynkę, czyli robisz jakąś dietę, czy, czy na przykład sobie ćwiczysz na siłowni, no to jesteś sama w całym procesie. Ale jeżeli nagle się okazuje, że wiesz, masz grupę tam pięciu koleżanek, które wszystkie są na tej samej diecie, w ten sam sposób się w zasadzie odżywiają, ćwiczą regularnie na siłowni, czy tam jakiś crossfit, czy robią jogę, no to wy już sobie możecie pogadać o tych waszych przygodach, o tych struggle, o tych takich trudnościach, o problemach i macie takie community. To się właśnie buduje. Po to ja też dla was, słuchajcie, zrobiłem tutaj całą grupę od zera do biohackera, czyli osoby, które przechodzą przez ten mój teraz to już dwunastotygodniowy program transformacji, czyli taki dziewięćdziesiąt dni, gdzie mamy fazę wdrożenia, fazę stabilizacji i fazę optymalizacji, żeby skrócić ten biohacking i żeby wam, słuchajcie, zajmował jak najmniej. Mi, słuchaj, no rozkręcenie tej na przykład porannej rutyny czasem dochodziło, słuchaj, do no dwóch godzin w weekend. To już po prostu to jest już jakby na maksa, a obecnie mi to zajmuje trzydzieści minut. Tak sobie to zoptymalizowałem, ale ten proces jest mega istotny, więc jeżeli chcesz też właśnie już wiedzieć, jak te biohacki wprowadzać, to koniecznie, słuchaj, odwiedź moją stronę internetową.
I tam poszukaj programu od zera do biohackera. No dobrze, i teraz słuchaj, wracamy do początkowego pytania, czyli co zrobić, żeby każdy dzień był Twoim zajebistym dniem i żeby odnosić zajebisty sukces. Sukces lub zajebiste samopoczucie jest to rezultat. I teraz zobacz, wiemy, że za Twoje rezultaty, co odpowiada, jak się cofniemy, Twoje działania. Co odpowiada za Twoje działania? Twoje decyzje. Co odpowiada za Twoje decyzje? Twój stan. A Twój stan to są myśli, czyli obrazy, dźwięki, to jak korzystasz ze swojego ciała oraz biochemia. Więc jeżeli ja chcę zmienić te rezultaty, czyli mieć zajebiste rezultaty, to muszę nauczyć się wchodzić w zajebisty stan emocjonalny. I tu mi się przypomina historia z tego tygodnia. Ja teraz też jestem, słuchaj, w nowym trybie, bo bardzo duże przyspieszenie biznesowe, rozwojowe, bardzo, słuchaj, dużo zmian u mnie po prostu się dzieje, to też będziesz widział tutaj na bieżąco na, na kanale, więc musiałem w ogóle zbudować i stworzyć nową osobowość, czyli nowego Karola, którego myślę, że najpierw rozłożyłem na części pierwsze całą psychę oraz zacząłem po prostu tworzyć nowe programy, nowe założenia operacyjne, nowe przekonania, nowy sposób komunikowania się, nową hierarchię wartości i tak dalej. I zajęło mi to, słuchaj, prawie trzy tygodnie. Więc teraz w tej nowej formie tutaj do Ciebie wracam i z tego nowego Karola będziemy tworzyli nową przyszłość, bo potrzeba nowej osobowości do zbudowania nowej rzeczywistości. O tym pisałem, słuchaj, w neurohackingu. I teraz znowu, dlaczego ja Ci o tym opowiadam? No bo ja też mam, słuchaj, jakieś swoje wewnętrzne procesy i w tym tygodniu nowy grafik pracy, troszkę inna praca, troszkę jakby inaczej w ogóle dzień mój wygląda, bardzo dużo, słuchaj, zmian, sobie to wszystko fajnie, zajebiście poukładałem z wielkiej wizji, celów, podcelów, dosłownie na plan działania, na nawyki, no niesamowita, słuchaj, jakby rzecz. I teraz zauważyłem, że trzeciego dnia, w zasadzie czwartego dnia, po już wdrożeniu tych pierwszych dni tutaj nowych, obudziłem się rano i mówię, Jezu, jak ja się chujowo czuję, po prostu, kurwa, na maksa, mówię, od razu sobie zadaję pytanie, mówię, jak się czujesz? Mówię, chujnia, dziesięć na dziesięć, po prostu masakra, kurwa, nic mi się nie chce. Ja mówię, dobra, to zbieraj dupę i jak najszybciej bierzesz Bolka na spacer. Ja mówię, dobra, to jest dobry pomysł, żeby pójść trochę kroków, poruszać się, rozruszać. No i robię, robię ten spacer. I miałem taką myśl, jeju, ale bym się, kurde, napił kawy, bym się obudził i w tym tygodniu już tyle jakby zrobiłem, mówię, no po prostu masakra. I nagle przypomniało mi się moje założenie. Karol, kurwa, obudź się! Twój stan wpływa na twoje samopoczucie, czyli na twoje myśli, które masz w głowie, czyli to, w jaki sposób do siebie mówisz. Potem, jakie podejmujesz decyzje finalnie z tych myśli i z tych emocji. Z decyzji masz działanie albo brak działania, no i potem masz rezultat. No i gdybym ja został w tamtym stanie, to bym pewnie wrócił do domu, usiadł na kanapę i wszedł w te ciemne myśli i z nimi gadał i po prostu mówię, dobra, to mi się nie chce, jestem zmęczony. A to, że przypomniało mi się założenie operacyjne, twój stan wpływa na twoje samopoczucie, więc musisz jak najszybciej zmienić stan. Ja mówię, dobra, wracam do domu, pierwsze co, wskakuję na trzy minuty na trampolinę. No i cyk, słuchaj, wskoczyłem na tą trampolinę, włączyłem sobie taką muzę z pierdolnięciem, No i mówię, kurczę, lepiej. Dobra, mówię, no to cyk, robimy tam mobility, mówię sobie, nastawiłem timer, nie? Mówię, trzy minuty trampolina, potem mówię, te mobility, czy troszeczkę taka yoga z crossfitowymi ćwiczeniami, czy tam gimnastycznymi, jak zwał, tak zwał. Mówię, dobra, to teraz jakieś podciągania, dipy, słuchaj, oddechy, patrzę, dwadzieścia minut minęło i mówię, jak się czujesz, Karol? Mówię, kurwa, teraz to się czuję po prostu zajebiście, dziesięć na dziesięć, po prostu rozpierdolę teraz wszystko. I nagle mówię, o kurwa, ale mi wszedł po prostu stan, po prostu petarda i mi się przypomniał tamten Karol, który miał chujnie dziesięć na dziesięć. I zobacz, po to ci opowiedziałem tą historię, że możesz mieć gorszy dzień, w zasadzie twój umysł cię będzie wkręcał, bo percepcja rzeczywistości wynika z czego? Z twojego stanu. Więc jak chcesz mieć inną rzeczywistość, no to już wiesz, że musisz zmienić stan. No i teraz zobacz, jak ja właśnie zmieniłem w tej historii ten stan, mówię dziesięć na dziesięć, zajebiście, jakby pełna petarda, to jest pierwsza rzecz, to drugim zadaniem, które musisz zrobić, to jest utrzymanie tego stanu. I teraz wiesz, że każdy stan nie utrzymuje się non-stop. Jeżeli wyobraź sobie, wygrywasz tam milion dolarów w totolotka, no to masz euforię, ekscytację przez jakiś czas, to nie jest dwa cztery na dobę, potem się pojawia radość, jakieś szczęście, jakieś inne stany, więc jeżeli jesteś w dupie, masz czyli beznadziejny stan, jakiś lęk, strach, niepokój, zmęczenie, złość, frustracja, cokolwiek, to możesz sobie w tym siedzieć, jeżeli potrzebujesz sobie przemyśleć pewne rzeczy na swój temat, swoje jakieś tam zachowania, mechanizmy, to jest bardzo potrzebne w pu-, z punktu widzenia terapii, ale koniec końców nie możesz tkwić w tamtych emocjach, bo musisz, jeżeli chcesz poczuć się lepiej, zmienić swój stan i wejść w tryb kreacji. I to właśnie, słuchaj, zapewnia biohacking, czyli poprzez optymalizację tej swojej biochemii, ja defaultowo już się mogę czuć lepiej. I teraz zobacz, ja tutaj w tej historii swojej zauważyłem, że to mój mózg mnie robił w konia, czyli podświadomość chciała zasabotować, bo ona woli strefę komfortu. I teraz ja rozpoznałem, bo mam Ourę, czyli mierzę sobie jakość i efektywność tego snu, no i patrzę, że mam wyniki dziewięćdziesiąt, tam osiemdziesiąt siedem, dwie godziny ponad tego deep sleepu, dwie godziny remu, H R V tam sto. Ja mówię, przecież to są kurwa wyniki po prostu niesamowite. No ale moje ciało się tak nie do końca, wiesz, czuje. Ja wiem, że wczoraj była dobra wieczorna rutyna, dobra dieta, dobre suplementy, dobre przygotowanie do snu, więc mówię, nie ma szans, żebym ja się nie zregenerował. Mówię, włączył się jakiś program z podświadomości, no bo co chce mózg zrobić? Utrzymać twoją energię, czyli jak najmniej tej energii zużyć, po to on włącza zmęczenie, po to włącza jakieś tam lęki, żebyś, żeby on się, broń Boże, nie musiał wysilać, bo celem mózgu nie jest rozwój, tylko celem mózgu jest przetrwanie. Więc ty też zobacz, musisz ogarnąć, jak działa ten mózg, jak on potrafi, jak ten mózg i umysł, bo mózg wpływa na umysł, wpływa na twoje ciało. I teraz jeżeli ja wiem, że zrobiłem wszystko biohackingowo, to teraz to jest kwestia jakiegoś automatycznego programu. Ale jeżeli sytuacja jest taka, że ty masz do dupy regenerację, beznadziejna dieta, słabo ćwiczysz, źle wyglądasz, hormony są zre-, rozregulowane, stany masz zapalne, problemy z jelitami i ten mózg cię wkręca, że nie, odpuść, zostaw, To poziom twojej siły do walki z tym mózgiem, mózg ma stówę, a ty masz zero przecinek zero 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 jeden, nie? Po prostu nie ma szans i wierzysz w ten głos w głowie i to jest powód, dlaczego wiele osób nie osiąga tych sukcesów, bo organizm nie ma wystarczającej siły i energii do tego, żeby iść naprzód i się rozwijać. To musisz, słuchaj, sobie zapamiętać, że niezależnie od sposobu rozwoju, jeżeli będziesz szedł dalej i będziesz szedł dynamicznie i szybko, to twój mózg, czyli twoja podświadomość zrobi wszystko, żeby cię ściągnąć w dół i cię zatrzymać, bo ona nie chce rozwoju, ona chce strefę komfortu. Więc ty po pierwsze musisz mieć zajebiście wyregulowany organizm i to się robi dzięki biohackingowi. Musisz tutaj myśleć w odpowiedni sposób. O tym ci opowiadałem w ostatnim podcaście, gdzie nagrałem jedenaście mentalnych zasad Karola, czyli właśnie takich drogowskazów. I dopiero jak połączysz biohacking, który da ci zajebiste samopoczucie, dobry sposób myślenia, mental i nauczysz się przezwyciężać tego marudę. Tak jak ja dzisiaj, wiesz, nagrywam ten podcast, nagrywam pierwszy raz tak późno, bo jest dziewiętnasta, a miałem mega aktywny dzień, trzy rundy po półtorej godziny deep worku do godziny jedenastej trzydzieści, poranna rutyna biohackera, czytanie książki, potem dwugodzinny call koncepcyjny, potem poleciałem szybko na spacer z Bolkiem, tu w międzyczasie greensy białko, tu olej M C T, tu w międzyczasie pozałatwiałem jakby telefony, tu poogarniałem jakieś tam sprawy i mówię tak, jest tam już osiemnasta trzydzieści i co? Ja się poddam, ja powiem, że jutro, ja mówię, no nie, nie ma chuja, mówię, Karol, ty jesteś pro, więc działasz jak pro. I to jest, słuchaj, kolejny sekret ludzi sukcesu i tego, żebyś ty mógł odnosić sukcesy, że traktujesz ten akt pracy, tworzenia czy czegokolwiek jak trening. I nie ma, że mi się dzisiaj nie chce, że pada deszcz, że jest zimno, że mnie coś tam boli, że po prostu szef na mnie nakrzyczał. Nie ma kurwa takiej opcji. Wstajesz, robisz robotę i robisz to konsekwentnie. To jest, słuchaj, cały sekret sukcesu, bo jeżeli ty będziesz czekał, o Boże, to ja się muszę poczuć dobrze, to ja muszę zrobić biohacking, to ja muszę pić kawę kuloodporną, ja muszę zrobić to i tamto, to na koniec będziesz tak zajęty tym wszystkim, że się kurwa nie weźmiesz za robotę i nie weźmiesz się za to, co masz faktycznie zrobić. Bo po to jest ten biohacking, żebyś ty miał siłę, energię, koncentrację, skupienie, żebyś kurwa już nie miał wymówek, że nie mogę, bo X, Y, Z, tylko teraz masz zdrowy organizm, masz siłę, energię, więc masz zapierdalać. Więc mam nadzieję, że ten odcinek podcastu pomoże Ci jeszcze efektywniej i skuteczniej zapierdalać. I teraz po co? Po to, żeby pracować mniej i zarabiać więcej. Dlaczego? Bo jak będziesz pracować mniej, będziesz zarabiać więcej, to będziesz mieć przestrzeń, możliwości na to, żeby cieszyć się życiem. Więc tego, słuchaj, Ci życzę w tym odcinku, żebyś mogła, mógł Coraz bardziej cieszyć się życiem, kontrolując swoją biochemię, czyli biohakując, kontrolując swój mental, czyli neurohakując. I jeżeli, słuchaj, ten podcast był dla Ciebie pomocny, zainspirował Cię, zmotywował, dowiedziałeś się czegoś nowego, to koniecznie daj mi łapkę w górę, zostaw komentarz, jeżeli oglądasz to na YouTubie, koniecznie subskrybuj mój kanał, bo to mi pomoże, żeby te wiadomości dotarły do większej ilości osób, żebyśmy mogli mieć w społeczeństwie coraz więcej świadomych, dojrzałych, odpowiedzialnych ludzi, którzy będą, słuchajcie, rozwijali te wszystkie niesamowite koncepcje i pchali świat naprzód. Także ja Wam, słuchajcie, bardzo dziękuję, sobie dziękuję, Karol, zajebista robota i widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku.